Mamy wielką przyjemność kolejnego 10. miesiąca tym razem spotkać pana profesora Biniendę pod naszym namiotem Solidarnych na krakowskim Przedmieściu. Witamy, panie profesorze.
To wielka dla mnie przyjemność, zawsze wielkie święto dla mnie tutaj być razem z wami każdego dziesiątego. <laughs>
Bardzo dziękujemy. Czujemy tę obecność waszą tam ze Stanów Zjednoczonych. Proszę powiedzieć, jak postępują prace nad wyjaśnianiem spraw związanych z katastrofą? Czy jakikolwiek postęp pan profesor odnotowuje w ostatnim czasie?
Absolutnie. Pracujemy bardzo ciężko, od świtu do nocy, nie lenimy się, nie ociągamy się. Ja przyjechałem tutaj, żeby pokazać swoje najnowsze wyniki badań, eksperymentów, podzielić się ze swoimi kolegami, a koledzy powiedzieli mi, jakie oni mają w tej chwili osiągnięcia w pracy, jaki progres robią.
Badawcze.
Także to jest dość gigantyczna praca do zrobienia, także nie można oczekiwać, żebyśmy tak w ciągu jednej nocy to wykonali. Ale cieszy mnie to, że robimy progres, że dowiadujemy się nowych, nowych rzeczy, a wszystkie układają się w taką piękną układankę, wszystko do siebie pasuje.
Całość.
W jedną całość, tak, tak. Także myślę, że przyjdzie już może niedługo czas, kiedy będziemy się mogli podzielić tymi.
Właśnie chciałam o to zapytać, czy ten czas jest według pana odległy, czy niezbyt już odległy, bo no, pół roku nowych rządów, społeczeństwo w oczekiwaniu nadal.
No ja czuję presję, także w tym samym czasie musimy słuchać się swojego szefa, pana doktora Berczyńskiego i grać według zasad, jakie przyjęliśmy, czyli chociaż mnie świerzbi strasznie język, żeby się wami podzielić.
A miał jeden to
<laughs>
To nie mogę, nie wolno mi, nie wolno mi.
Aż tak? Szanujemy.
Takie
To jest zasady gry.
są zasady gry po prostu.
Szanujemy i szanujemy pracę i
Odbijemy brak w jakiś sposób. No.
Rozumiem, że się nie zdezaktualizowała pana profesora koncepcja, którą kiedyś nagłaśnialiśmy w wielu językach świata i sam przebieg zdarzeń możemy właściwie potwierdzać kolejnymi badaniami.
A tak jest.
Rewolucji w tej hipotezie pana ówczesnej o wybuchu na pokładzie nie ma.
Nie ma, nie ma. Wprost przeciwnie. Mogę powiedzieć, że parę tygodni temu miałem okazję przedstawiać swoją pracę dla amerykańskiego grona badaczy katastrof lotniczych NTSB i SASIS. I po W wypowiedzeniu się, pokazaniu swojej pracy nie mieli żadnych wątpliwości. Dopytywali się tylko o pewne szczegóły, które po wyjaśnieniu których po prostu kiwali tylko smutno głowami. Ale myślę, że są gotowi pomóc, są gotowi współpracować. Pracownicy różnych agencji, takie jak NASA czy FAA, jeszcze wcześniej nie wolno im było współpracować z nami. W tej chwili sami przychodzą do mnie i mówią, co chcesz, co chcesz.
Panie profesorze, a co to znaczy nie wolno im było? Proszę rozwinąć tak, jakby przeszkody były po czyjej stronie?
No, rząd amerykański ma zasady nie wkraczania w wewnętrzne sprawy innego kraju. I póki tutaj był rząd, który sobie nie życzył takiej współpracy, to pracownikom federalnym nie wolno było współpracować ze mną.
Czyli można powiedzieć, że 6 lat zmarnowanych z punktu widzenia owocnej współpracy z naukowcami z całego świata.
No tak, ale ja tak nie wybrałem.
To oczywiście, tak.
To nie...
Ja mówię o tamtej stronie federalnej, tak?
Tak, tak. O, absolutnie, absolutnie, absolutnie. Także teraz przyszedł czas na prawdziwą pracę, na to, żeby odkłamać wiele kłamstw, ale spokojnie poradzimy sobie.
Przyszedł czas na...
Damy radę. <laughs>
<laughs> Bardzo dziękujemy. Brawa dla pana profesora i podziękowania wielkie od nas wszystkich.
Perspektywa, żeby odzyskać wrak?